W parafii Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski w Łodzi na Radogoszczu 3 maja będziemy przeżywać odpust parafialny. O godzinie 12 pod przewodnictwem księdza arcybiskupa seniora Władysława Ziółka będzie sprawowana uroczysta msza święta odpustowa. I to jest, tak trzeba powiedzieć, taka pierwsza część tego odpustu. Oczywiście ta korzyść duchowa, jeśli chodzi o uzyskanie odpustu i całe uczestniczenie w tych uroczystościach. Natomiast po południu od godziny 18 rozpoczynamy zapisy na szósty już bieg parafialny. To taka inicjatywa parafii, aby powiększyć nieco samo przeżywanie tego dnia, jakim jest odpust parafii, święto dla wszystkich parafian. I o godzinie 19 wystartują na swoją trasę dzieci do 13 roku życia. To jest dystans kilometra do pokonania. Natomiast pół godziny później o 19:30 na dystansie 5 kilometrów na starcie staną dorośli i młodzież od 14 do 18 lat. Osobne kategorie dla młodzieży i dla dorosłych. Bardzo serdecznie na ten bieg i zapraszam, ale także na takie towarzyszące w tym roku wydarzenia, jak konkurs ciast. Każdy takie ciasto może przynieść i liczyć na nagrodę. Pokaz wozów strażackich bojowych, rodzinne grillowanie. Każda rodzina, która przyniesie grilla, będzie mogła pogrillować, podzielić się kiełbaskami z innymi i zupa. Będzie także zupa dostępna, pomidorówka i grochówka, z tego co wiem. Także nikt nie wyjdzie z tego naszego spotkania głodny, a wiele dobrych przeżyć będzie i taka też właśnie inicjatywa, żeby to święto parafialne, jakim jest odpust, miało takie znaczenie i dla ducha, ale także i dla ciała, a chodzi przede wszystkim o spotkanie, o wspólne zintegrowanie się, o poznanie, o to, aby jak najbardziej w tej wspólnocie parafialnej poczuć się obecnym.